Siemanko wszystkim, ja jestem Maku, witam was na moim kanale. Mm, dzisiaj kolejny, bez zmian, e, horror serii krótkich horrorów, Joyful Holiday. Staram się na bieżąco coś tam nagrywać, właśnie tak jak tam w poprzednim filmiku mówiłem, jakieś tam świąteczne klimaty będę nagrywał. Szczerze nie mam za bardzo weny, ale, ale staram się, jak chwilę mam jakąś taką wolniejszą, coś tam nagrać. No nie mówię, nie będą to pewnie zbyt długie, nie będą może zbyt elokwentne i, i może będą nudne, ale żeby systematyka była, no to postaram się, żeby te filmiki jakoś tam były. Na razie idzie do przodu, więc jest ok. Dobra. Dzięki za kolejne suby, łapki i komentarze. No i co? No i chyba, chyba startujemy. Chyba startujemy. Widać ciemny las, śnieg leży, Joyful Holiday, tytuł jest świąteczny. Klimat też widzę świąteczny. A fajna grafika taka, taki cel shading trochę, taki pikselowy. Przygotować się na święta. A jakie okno wielkie. Nawet fajny widok. O, jaka pościel, bałwanki. Co to jest? Butelka, a to jakiś krzyżyk. Pająki. Mogę w ogóle wyjść? Mogę coś zrobić? Get ready for the holiday. O, o kurna, o kurna, co tu się dzieje? Jakie tu trzaski, piski. Tu nic nie dam. Kolejne puste mieszkanie. Jeszcze takie mroczne. Mój klimat, ale w grze to tak pusta. A, bo trochę. No ten, a jak te w tych starych takich grach, nie, jak ktoś jest tak stary jak ja, to może kojarzy takie, kiedyś były gry, gdzie właśnie tekstura była jednej strony i te, te, te postaci chyba Duke Nukem tak miał, czy nie? Ten pierwszy Duke Nukem. <clears throat> Te wszystkie te pierwsze gry takie, gdzie się obracało wokół takich tych, to tekstura jedna i on się obracał, o jak ładnie. Tak samo talerzyk się obraca. Teoretycznie on się... No, obraca jak nie obraca, no. Dźwięk się zmienił, skończył. O. A to jem sobie, tak?
Take your pills. A najpierw pillsy. <clears throat> No dobra, jak pillsy, to pillsy. Zakładam, że to krzyżyk, tak? Trzeba najpierw się naćpać, żeby móc jeść. A, trzeba iść do piwnicy. No tak, no wszystko jasne. Ale trzeba, zaraz, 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 zaraz. A gdzie jest ten jedzenie, czy tam coś tam? Nie doczytałem czegoś, czy to po prostu przygotowanie na święta? Chyba tak. Dobra, gdzie jest piwnica? Jedyne moje... Te są drzwi, ale to chyba wyjściowe. U, a tu się nie... Ale zaraz... Co tu się zrobiło? Co to się zrobiło? Halo? Wszedłem w nie. Dobrze, że nie we mnie, że coś weszło. <laughs> Głupi żart. Get the toys for the Christmas in the basement. No dobra, no. <clears throat> A basement? O ty kurna. Halo, co tu się dzieje? Get the toys for the Christmas tree in the basement. Nie, no coś się... Nie ma tu innych drzwi? Coś tu się z wiechę złapał chyba. No dobra, te to wiem, że można tam. Proszki wziąłem. To działa. Chyba nie działa. Chyba nie działa. Chyba sztucznie przedłużę ten horror, co? Bożeż ty kurwa. Nie ma basementa. Horror się chyba lekko.
Zabagował.
A few moments later.
Dobra, wracamy po krótkiej przerwie. Yy, wszedłem w te drzwi, musiałem zrestartować, że tak powiem, grę, bo chyba zwiechę złapała. Yy, to jest za tymi drzwiami. Ciemno i w ogóle. Eł, paczuszka. Close door. Które door close? Tu? Hang toys on the Christmas tree. Okej. Niech tak będzie. Co to tam pykło, strzykło? Znowu się otworzyły? Nie. Uuu. Kolorowe zrobiły, dobrze, dobrze. Goście! Uhu! Ale może nie, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Look around. No, już look around. Kurna, w tę ciemność mam wleść. Co ja mam tu znaleźć? Go back? Już? Już look around był? Kurna, w środku lasu taki... Mm. No i co? Go celebrate. No już impreza będzie. Dlaczego jest czerwony ekran? Był nie, nie był czerwony. Oszczędzimy światło. Czerwony ekran to czerwony ekran. Ej, a co tu się stało? What? Co to było? O rany. Dobra. Na koniec śmietanka była, ale taka konkretna. Jak zwykle giera wyskoczyła do pulpitu mojego standardowego. I co? Dzięki za oglądanie. Co złego to ja i do następnego. Trzymajcie się, cześć. Na razie.